Będziemy, proszę Państwa, dzisiaj przyglądać się sytuacji w Rosji, to znaczy sytuacji w opozycji, dlatego że tam kolejna wojna domowa wybuchła.
Czym ta opozycja jest? Gdybyśmy powiedzieli, że jest to ideowa mozaika, to powiedzielibyśmy pewnie za mało, bo jest to mozaika, no właśnie lekko natłuczona młotkiem.
Fundacja, którą kiedyś kierował Aleksiej Nawalny, postanowiła rozpocząć drugą wojnę domową w ramach opozycji.
To nie jest walka o rząd dusz i dostęp do tych czy innych środków zewnętrznych. To są porachunki prawie mafijne.
Słuchasz podcastu Raport Międzynarodowy
Zapraszają Witold Jurasz
i Zbigniew Parafianowicz. Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Raport Międzynarodowy, a Państwa i moim gościem jest profesor Hieronim Grala. Witam serdecznie.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Słowo wyjaśnienia powiedziałem witamy z przyzwyczajenia, bo przecież zawsze witam wspólnie ze Zbigniewem Parafianowiczem, ale on z powodu obowiązków rodzicielskich dzisiaj niestety tutaj być nie może, także będziemy we dwóch rozmawiać. Zastanawialiśmy się ze Zbyszkiem, kogo to zaprosić, no bo był prezydent Andrzej Duda, minister spraw zagranicznych i stwierdziliśmy, że profesor Hieronim Grala tak będzie pasowało.
Ja rozumiem, że to jest taki ludyczny przerywnik w waszym ciągu wybitnych postaci życia publicznego, jako że zdaje się za tydzień wicepremiera macie.
To jest kontynuacja. To jest kontynuacja, nie.
Jaka kontynuacja? Ja na emeryturę nie odchodzę.
Będziemy, proszę Państwa, dzisiaj przyglądać się sytuacji w Rosji, to znaczy sytuacji w opozycji, dlatego że tam kolejna wojna domowa wybuchła, oraz sytuacji w Rosji w tym sensie, że zastanowimy się, czy Władimir Putin jest w stanie Rosjanom sprzedać PR-owo koniec wojny, zakładając oczywiście, że do końca wojny dojdzie. Ale zacznijmy od opozycji. Tylko że zanim przejdziemy do tych bieżących rzeczy, to jeśli pozwolisz, chciałem spytać o to, jakie są dzisiaj główne siły opozycji w Rosji, a może powinienem powiedzieć opozycji rosyjskiej, bo pytanie, czy opozycja rosyjska i opozycja w Rosji to jest to samo, czy przypadkiem większość opozycji nie jest poza Rosją.
No zdecydowanie to nie jest to samo, bo główne ośrodki działalności opozycyjnej, a przede wszystkim główne postaci tego życia opozycyjnego, no jednak z oczywistych względów, każdy chce żyć, działają i mieszkają poza Rosją. Co zresztą, jak widać z różnych przypadków, też nie zawsze oznacza życie bezpieczne. Mieliśmy słynny zamach na Wołkowa, prawda? Nie bez polskiego śladu i polskiego udziału.
No, człowieka, który został młotkiem pobity.
Tak. Oślepiony gazem i pobity młotkiem, ale mieliśmy również w Kijowie atak dronem na dom, na mieszkanie, no jednak wybitnej postaci życia opozycyjnego, czyli byłego deputata Ilii Ponomariowa. Przy czym ze śledztwa wynikało, że to była operacja przygotowywana, której w odpowiednim momencie nie przerwano, nie zdając sobie sprawy, że te drony to tam krążą nieprzypadkowo, chociaż oczywiście w owym czasie dronów rosyjskich nad Kijowem było sporo i nie tylko rosyjskich. Także jest to oczywiście ryzyko. Ale wracając do rzeczy, czym ta opozycja jest? Gdybyśmy powiedzieli, że jest to ideowa mozaika, to powiedzielibyśmy pewnie za mało, bo jest to mozaika no właśnie lekko natłuczona młotkiem. Tam cały czas postępuje atomizacja.
Jeszcze dalej niż...
Tak. To się dzielą, rozpadają, spierają, kłócą. Na początku mieliśmy kilka bardzo wyrazistych postaci konkurujących z zagranicy o rząd dusz w Rosji. Tutaj oczywiście liderem w tym sprawowaniu rządu dusz w pewnym momencie stał się Aleksiej Nawalny. Jeżeli chodzi o popularność ruchu, skalę zasięgów, struktury, zwłaszcza na prowincji, co nie znaczyło, że to się przekładało na rząd dusz na przykład w środowiskach inteligencji starych opozycjonistów, którzy mieli tu wiele zastrzeżeń i podejrzeń i tak dalej, i tak dalej. Po śmierci Nawalnego mamy sytuację, w której z jednej strony mamy struktury oświecone przez niego, nad którymi no, formalnie i tytularnie sprawuje rządy wdowa, bardzo ambitna, która zademonstrowała pełnię swoich ambicji właśnie po śmierci męża, bo przedtem jednak była w cieniu męża.
Bardzo ambitna, dodajmy.
Jest to w koncercie kilku, powiedziałbym dosadnie, arcykapłanów kultu Nawalnego.
To środowisko też się zmienia i też jest skłócone. Właśnie wspomnieliśmy tu Wołkowa na przykład, który wszedł w ostry konflikt z kolegami z tego środowiska i został wyautowany przecież z tego środowiska. Mamy przedstawicieli wcześniejszej opozycji, z których niektórzy zapłacili za swoje stanowisko dosyć dużą cenę.
Michaił Chodorkowski.
No właśnie Michaił Chodorkowski.
Tutaj może jeśli pozwolisz, ja wejdę w słowo. Ja miałem zawsze bardzo poważne zastrzeżenia do wspierania Chodorkowskiego, bo wydawało mi się, że nie da się przekonać Rosjan do poparcia kogoś, kto jest oligarchą, po prostu dlatego, że Rosjanie takiej osoby co do zasady poprzeć nie mogą, bo ona będzie im się kojarzyć z latami 90. No poza wszystkim Chodorkowski, co by nie powiedzieć, no, jak spojrzeć na początki Jukosu, to różnie tam bywało.
No przed Jukosem jeszcze różniej bywało, bo przecież to jest człowiek z karierą, nie on jeden zresztą, w młodzieżówkach, w Komsomole.
Ale może nie...
Karierze w Komsomole zawdzięcza no, przejęcie tego, co stało się kapitałem informacyjnym i kadrowym Jukosu, czyli archiwów, z których korzystał. Nawiasem mówiąc, pewną rolę odegrał tutaj Surkow, który pojawi się w naszych rozmowach zapewne jeszcze dzisiaj, a Surkow wtedy był młodym, obiecującym pracownikiem Chodorkowskiego.
Znaczy, no mówiąc krótko, do takiego majątku, jak miał Chodorkowski, nie dochodzi się też od tak i no był beneficjentem tej grabieży.
No i to jakim? My przywykliśmy do rozmów i opowieści o rosyjskich nababach, o bardzo bogatych oligarchach i tak dalej. I jakoś już nie pamiętamy, że w 2004-2005 roku Chodorkowski był uznany za najbogatszego Rosjanina wedle statystyk Forbesa.
No dobrze, tylko tak, tylko że też zaznaczmy też uczciwie, że potem trafia do więzienia, spędza w nim 10 lat, czyli płaci naprawdę dużą cenę i przechodzi jakąś przemianę.
To coś znaczyło.
To zawsze, jak o nim mówię, to używam tego słowa, on się stał człowiekiem subtelnym. To jest niebywała przemiana, prawda?
To ja myślę, że pewne zadatki, a raczej może pewne elementy, które umożliwiły tę przemianę, istniały zawsze. Zwróć uwagę, że z wszystkich oligarchów i z wszystkich tych, którzy chcieli odegrać rolę polityczną, a on miał dosyć prostą wizję, on chciał być prezydentem Federacji Rosyjskiej. On poszedł siedzieć w dużym stopniu dlatego, że otwarcie zapowiadał swój udział w wyścigu do Pałacu Prezydenckiego i uważał, że może pokonać Putina, co było niewybaczalne, to było rzucenie rękawicy. Więc był to człowiek z ambicjami politycznymi, których nie ukrywał, a no przecież 99% oligarchów rosyjskich nigdy nie mówi o żadnych swoich ambicjach politycznych, ba, czasem do zademonstrowania tych ambicji bywa zmuszanych, tak jak Abramowicz do zajęcia fotela gubernatora i tak dalej.
No tak, no ale to oni są zadaniowani na...
A ten konkretnie twierdził, że chce być prezydentem i do tego dąży. Ale było coś ważniejszego w moim przekonaniu. Był to jedyny z tych arcybogatych Rosjan, który widział potrzebę i możliwość przebudowy społeczeństwa, wychowanie nowej elity, wychowanie nowej inteligencji, wychowanie pokolenia o demokratycznych poglądach znakomicie wykształconego.
I też chyba człowiek, który jak doszedł do pieniędzy, tak doszedł, ale potem już zaczął budować ten biznes według takich nowych reguł, z płaceniem podatków, z transparentnością i tak dalej, i tak dalej.
Ta z dużą ilością przedsięwzięć charytatywnych, wspieraniem funduszy stypendialnych, stworzeniem programów dla rozwoju wybitnych dzieci, to naprawdę na tle innych oligarchów, ówczesnych i dzisiejszych, wyróżniało go zdecydowanie.
Którzy wspierają dzieci swoje.
Tak, no tak. Więc tutaj była to jednak postać, która zawsze się różniła od tej podstawowej masy najbogatszych Rosjan.
No i dzisiaj jest w Londynie, ograbiono go z większości majątku.
Jest człowiekiem biednym, ma tylko circa 600 milionów dolarów, co oczywiście jest degradacją straszliwą o wiele zer w stosunku do wcześniejszego majątku i też z tych pieniędzy udziela niemało na różne pożyteczne przedsięwzięcia.
Mhm. No dobrze, to mamy tak, mieliśmy Nawalnego, mamy, że tak powiem, pozostałości po ruchu Nawalnego, mamy Chodorkowskiego, kogo mamy jeszcze?
No mamy wulkan może nie energii, a ambicji byłego mistrza świata w szachach Garego Kimowicza Kasparowa, który
No tak, ale to jest kategoria...
no to jest bardzo specyficzna kategoria, bo to rzeczywiście jest człowiek gigantycznych ambicji, który jednak potrafi przyciągać uwagę i który, jak złośliwi twierdzą, jest w stanie rozłożyć każdy kolegialny projekt swoimi ambicjami.
Jedynym człowiekiem, który mi opowiadał o swoim głębokim przekonaniu, że można z Garim Kimowiczem współpracować i lada moment stworzymy tu platformę i porządny ruch, był nieboszczyk Niemcow, kiedy zakładali ową rosyjską Solidarność.
Mhm.
I Borys był przekonany, że z Kasparowem pracować się da.
No Borys Niemcow, to może też wspomnijmy tą postać. Człowiek nieżyjący, zamordowany najprawdopodobniej, zresztą na polecenie Putina.
Tak.
Ja zresztą mam takie skojarzenie i kiedy myślę o Niemcowie, to chodzi mi o ten słynny wywiad, kiedy go spytano o to, co sądzi o Putinie. I on odpowiedział, ja zacytuję, proszę Państwa, po rosyjsku, po polsku przecież nie możemy przeklinać. Zapytany o Putina powiedział, on jobnuty.
Tak.
A wszystko wolno zrobić, ale takiego czegoś powiedzieć nie można i to był ten moment. No ale to taki, powiedziałbym,
No, rzeka bez powrotu. Tutaj już przekroczył granicę.
ale Niemcow to prawdziwy demokrata, a zarazem taka kolorowa postać, prawda? Taki rajski ptak.
No, rajski ptak. Rajski ptak rosyjskiej opozycji, król życia,
We wszystkich tego aspektach.
uroczy człowiek, uroczy rozmówca, uroczy towarzysz, partner, świetny gawędziarz, znakomity dyskutant, człowiek o rozległej, chociaż nieco dyletanckiej wiedzy, a jednocześnie człowiek, który jak siadał do pracy, to potrafił rzeczywiście, jak wtedy, kiedy kandydował na mera Soczi, jego raport o kradzieżach z okazji olimpiady, przygotowany wówczas, był dokumentem, na którym nie jeden ze współpracowników Nawalnego z Fundacji Walki z Korupcją mógłby się uczyć rzetelności i dokładności badawczej. To
No dobrze, Niemcowa nie ma. Czy gdzieś w jego kręgu byśmy nie szukali takiej postaci jak Ilja Jaszyn, Władimir Kara-Murza, to...
nie, tam już nic nie zostało. To są inni ludzie. To są inni ludzie, ponieważ ludzie tacy jak Kara-Murza, czy powiedzmy inny z wymienionych więźniów sumienia, wrogów Putina, za wymienionych, wymiana ubiegłoroczna za szpiegów i za naszego Rubcowa, czyli Oleg Orłow, to są ludzie działający na innym pułapie, w innej przestrzeni i co innego robiący.
Mhm. Ale chodzi mi o to, że politycznie, no to liberałowie tacy, prawda? No bo Jaszyn, Kara-Murza.
To są jednak liberałowie mniej liberalni i zdecydowanie w moim przekonaniu bardziej etatystyczni niż Niemcow.
Mhm.
Niemcow należał do pokolenia, On zresztą jeden z nich wszystkich naprawdę robił gospodarkę, robił pieniądze, miał osiągnięcia jako gubernator i jako wicepremier i on się na tym po prostu znał. On rozumiał procesy gospodarcze i tak dalej. On w jakimś sensie był prospołeczny, ale on należał do tego pokolenia, które zachłysnęło się wizją implementowania prawdziwego, dojrzałego kapitalizmu do Rosji. W istocie rzeczy krąg tych przede wszystkim starych działaczy memoriału to jest krąg, powiedzieć socjalistów to za mało, zwolenników ingerencji państwa w gospodarkę, państwa opiekuńczego do przesady, takiego właśnie postsowieckiego. I tutaj oczywiście im nie było po drodze z Niemcami.
Takiego demokratycznego ZSRR.
Tak, tak, z ludzką twarzą, z ludzką twarzą. To zresztą widać było w istocie rzeczy, jak zastanawiamy się, dlaczego więźniowie sumienia wypuszczeni z ojczyzny na zachód zaczynają swoją misję wolnościową w mediach zachodnich od apeli, żeby znieść, osłabić sankcje, to nie dlatego, jak pisali ich wrogowie właśnie w dużym stopniu ze środowiska postnawalnistów czy nawalnistów, że to są potencjalni agenci Putina, że sprzedają nam narrację władzy rosyjskiej, tylko w dużym stopniu dlatego, że to są właśnie sieroty po socjalizmie. Oni w ten sposób myślą, że dlaczego prosty naród ma cierpieć, jeżeli jest walka z reżimem, walka z systemem.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.